Otóż jestem ateistą roku. Proszę sobie to <laughs> wyobrazić. Otrzymałem taką dokładnie nagrodę i taki dokładnie tytuł. Ateista roku, proszę bardzo, Rafał Betlejewski podczas Dni Ateizmu 2025. Proszę zobaczyć, jak ładnie wygląda ta statuetka. Jest to kawał szkła, na którym jest napisane kto i co, i jak i po co. Wręczyła mi tę nagrodę Nina Sankari podczas Dni Ateizmu w Warszawie. To się odbyło 29 marca. Proszę zobaczyć, co powiedziałem podczas odbierania nagrody.
Dziękuję bardzo, Nino. Dziękuję. Tak powiem dwa słowa w takim razie. Do you want it in English or in Polish? Both? Both? Okay. Po pierwsze powiem po polsku, że to, że jesteśmy ateistami, to nie znaczy, że w nic nie wierzymy, prawda? Ja na przykład wierzę w to, że miłość ma sens, że walka o prawa człowieka ma sens, że wysiłek na rzecz edukacji ma sens, prawda? Że wiara we własne siły ma sens. To, że możemy tworzyć jakieś środowisko wspólne, ma sens. Wierzę także w sens robienia różnych projektów na rzecz ateizmu i racjonalności. Także bardzo Państwu dziękuję za to, że jesteście i tworzycie to środowisko i że wierzycie w te wszystkie rzeczy, w które my wierzymy jako ateiści.
I teraz jeszcze chwila wyjaśnienia, dlatego że niektórzy pytają mnie, co to ma za sens w ogóle nagroda Ateista Roku, jak można dostać nagrodę za to, że się nie wierzy w Boga. Ja rozumiem te jakby wątpliwości, które pojawiają się na pierwszy rzut oka w momencie, kiedy ktoś słyszy nagroda Ateista Roku. Za co? Prawda? To głupie. Otóż ja tak nie uważam. Uważam tę nagrodę, pracę Niny Sankari, pracę całego środowiska, które składa się na to, że Polska staje się powoli coraz bardziej racjonalistycznie myślącym krajem, coraz bardziej laickim społeczeństwem. Rozumiem tę nagrodę jako pracę albo wysiłek na rzecz spójności tego środowiska, jako taki sygnał animujący, motywujący nas wszystkich, nasze środowisko ateistyczne, racjonalistyczne, jakkolwiek je nazwać, do działania.
Do tego, aby podejmować trud i wysiłek na rzecz racjonalnej edukacji, na rzecz świeckiego państwa, na rzecz praw kobiet, na rzecz edukacji, nauki, przeciwko obskurantyzmowi, przeciwko takiej ponownie wkraczającej na scenę polityczną religijnej ciemnocie, prawda? Manipulowaniu ludźmi za pomocą tych frazesów religijnych, których się nadużywa, szczególnie w życiu publicznym. Ich miejsce powinno być w kościele. Natomiast rzeczywistość państwowa, rzeczywistość społeczna powinna być przede wszystkim kształtowana przez racjonalne myślenie, przez pomysły idące od myślenia o prawach człowieka, o ruchu obywatelskim, o odpowiedzialności obywatelskiej, a nie od Jezusa Chrystusa, Króla Polski. I to jest moim zdaniem wymiar tej nagrody. Jestem z niej dumny, dlatego że Nina Sankari, Fundacja Łyszczyńskiego dostrzegła moją pracę właśnie na rzecz tych wartości. Wartości demokratycznych, racjonalistycznych, edukacyjnych. I dziękuję za tę nagrodę raz jeszcze Nino Sankari. Dziękuję Ci za Twój wysiłek. Widziałem, ile Cię to kosztuje, jak bardzo jesteś zmęczona, ile musisz rzeczy spiąć, dopilnować, z iloma ludźmi musisz porozmawiać, żeby zorganizować tak trudny kongres, który służy nam wszystkim jako środowisku i tym bardziej się cieszę, że podczas tego kongresu mogłem otrzymać tak zaszczytny tytuł, który oczywiście mam nadzieję, że w przyszłym roku trafi do osoby jeszcze bardziej tego godnej. Natomiast jeśli chodzi o same Dni Ateizmu, chciałbym powiedzieć, że to było bardzo fajne wydarzenie. Odbyło się w Pałacu Staszica w Warszawie przy Krakowskim Przedmieściu w piękny dzień, cudownie pogodny, bardzo słoneczny. Zgromadziło to wydarzenie sporo ludzi. Myślę, że wśród publiczności było z 200-250 osób. Bardzo fajnych, ciekawych panelistów. Podobał mi się rozpoczynający Dni Ateizmu wykład profesora Golika o ewolucjonizmie. Bardzo z dużą ciekawością wysłuchałem profesora Dawida Orensteina, który przyleciał z Nowego Jorku po to, żeby podzielić się z nami refleksjami na temat tego, co się dzieje w tej chwili w Ameryce. No a nie dzieje się najlepiej. Chrześcijańscy nacjonaliści przejmują władzę.
Muszę powiedzieć, że z tych wszystkich wypowiedzi, które słyszałem, bo nie będę wymieniał wszystkich, to nie ma sensu, ale z tego, co słyszałem, bardzo podobały mi się bardzo takie trafne spostrzeżenia wyrażone przez dwóch działaczy związkowo takich politycznych, czyli Martę Lempart oraz Piotra Szumlewicza. Piotr Szumlewicz występuje jako teraz polityk, czyli kandydat na urząd prezydenta RP. Życzę mu jak najlepiej, aczkolwiek domyślam się, że będzie miał trudną przeprawę i no, startuje w trudnej konkurencji ze względu na to, kto jakim zapleczem politycznym dysponuje. My, ateiści, albo inaczej, my racjonaliści, ludzie, którzy działają na rzecz świeckiego państwa, ciągle to zaplecze mamy małe. Dlatego między innymi aktywowałem grupę Inicjatywa, fundację. Tak? Zarejestrowaliśmy się jako fundacja, zgromadziliśmy się także podczas Dni Ateizmu i mieliśmy swoje własne spotkanie podczas tych dni. Na zakończenie konferencji spotkaliśmy się przy okrągłym stole po to, żeby porozmawiać o naszych planach na to, w jaki sposób wdrażać racjonalność w życiu społecznym w Polsce, ale także wiele innych projektów, które wykraczają także poza walkę z klerykalizmem. O tym będę mówił już w kolejnym filmie. Dziękuję jeszcze raz jako ateista roku. Pozdrawiam serdecznie i chcę Was jeszcze raz zmotywować do walki o świeckie państwo, o racjonalne myślenie. O to, byśmy dawali sobie nadzieję jako społeczeństwo, jako ludzie, indywidualne jednostki na życie pełne sensu, szczęścia, wzajemnego zaufania. Dziękuję i pozdrawiam gestem, który jest rozpoznawalnym gestem dla grupy Inicjatywa.